Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii pierwszej z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się siewem marchewki. Przygotowałem sobie taki oto zestaw, czyli tego John Deere'a, którego mamy od początku, oraz ten oto siewnik. No tutaj w poprzednim odcinku przygotowywałem pole do siewu, więc wsiadamy sobie do tego ciągnika. No i rozpoczynamy dzisiejszą pracę. Tam jak widzicie w tle pracownik jeszcze kończy kultywatorowanie na tamtym polu. A też jak widzicie nie robiłem tej redlin, no bo w sumie te redliny dają pięćdziesiąt procent nawożenia, ale w sumie jest to dosyć czasochłonne i szybciej będzie rozsiać tutaj nawóz potem, no bo wcześniej była to rozlana gnojówka, mamy pięćdziesiąt procent nawożenia, no po prostu później sobie tutaj rozsieję nawóz. Więc no okej, włączymy sobie G P S a. W sumie chyba nie będę sobie wyświetlał tych linii przejazdu. No więc możemy rozpocząć pracę, tutaj sobie włączymy tą linię G P S a. Chyba nie wiem, musimy włączyć ten siewnik, tak, musimy go włączyć, no i opuszczamy. I rozpoczynamy dzisiejszą pracę. W sumie te tekstury tak za bardzo się nie różnią, chociaż delikatnie się zmienia ta tekstura, gdzie sieje. No, też widzę, że te nasiona powoli się zużywają. O, i tutaj też trochę wolniej jedziemy, jedziemy dziesięć kilometrów na godzinę. Z innymi siewnikami można jechać szybciej. No ale w sumie ten siewnik ma sześć metrów chyba. Zaraz sprawdzimy, ale wydaje mi się, że jest to sześciometrowy. Tylko może tutaj dojedźmy do końca, albo zatrzymajmy się na chwilę. To jest chyba tutaj niżej w kategorii warzywa. Tak, to jest sześciometrowy siewnik. Jeden akurat jest dość duży, więc, y, to i tak w miarę szybko powinno pójść. No i mamy kolejną uprawę na naszym gospodarstwie. No i później oczywiście jesienią zrobimy sobie zbiór tych marchewek. Też mam dość sporo pieniędzy, to dlatego, że będę chciał zakupić sobie kombajn, y, samojezdny z modów. No bo wybiorę taki kombajn z modów, który ma zbiornik, no bo jest to o wiele wygodniejsze niż ten podstawowy, który nie ma zbiornika. No to widzę, że pracownikowi jeszcze trochę zostało. Też będę chciał sobie zakupić jakieś większe maszyny do sianokosów, bo myślę, że na jednym z kolejnych odcinków zrobimy może prasowanie siana, bo że całe sianokosów nie będziemy robić. Tylko zrobilibyśmy jakieś prasowanie siana na przykład na tym polu. Też pewnie będzie zbiór marchewek, ale to dopiero za jakiś czas. W sumie tak nie wiem, co jeszcze będzie na kolejnym odcinku, jeszcze zobaczę.
Bo tutaj jak zbiorę sorgo poza odcinkiem, to tam zasieję pszenicę. A to raczej na odcinku nie będę siał pszenicy. Myślę, że zrobię to poza odcinkiem, więc możliwe, że na kolejnym odcinku będą może na przykład zbiory słoneczników. No i może prasowanie siana. No a później zbierzemy sobie jeszcze te marchewki, no i jeśli zakupię sobie teren, yy, o którym mówiłem w poprzednim odcinku, czyli teren pięćdziesiąt cztery, no to tam pojedziemy posadzić drzewa. Więc możliwe, że takie będą kolejne cztery odcinki, czyli zbiór słoneczników, prasowanie siana, zbiory marchewek oraz sadzenie drzew. No bo troszkę sobie tutaj przygotowuję też niektórych pól poza odcinkiem. Tutaj po tym groszku trzeba będzie przejechać kultywatorem, też chyba trzeba będzie to nawieść. No i też tą pszenicę zasieję po zbiorach sorgo. No ale też jak w poprzednim odcinku mówiłem, że fajnie, że mamy aż tak dużą liczbę upraw, bo jest większa różnorodność, można się fajnie pobawić różnymi uprawami. Ale też mówiłem, że fajnie jakby trochę sadownictwo rozwinęli. Szczególnie jakby na przykład dodali jakieś może na przykład maliny, jakieś porzeczki, agrest, borówki. To myślę, że by było też ciekawe, plus wiadomo jakieś fabryki, może wyjdzie jakieś takie większe D L C, y, związane z sadownictwem, plus jakieś fabryki, na przykład produkcja soku albo dżemu. Byłoby fajnie, no bo jednak to sadownictwo trochę jest tu zaniedbane, mamy tylko te winogrona oraz oliwki. No i też nie jest to jakieś bardzo opłacalne, jest to dosyć czasochłonna praca w tych sadach. Też szkoda, że pracownik nie może nam pomagać w sadach. No ale zobaczymy, może w przyszłości pojawi się taka opcja też. Może pojawią się jakieś kolejne uprawy. Możecie napisać też w komentarzu, jakie chcielibyście uprawy, żeby się pojawiły w kolejnym farmingu, albo może, albo może w tym, w jakimś D L C. No bo w poprzednich farmingach zdarzało się, że w D L C pojawiały się nowe uprawy, na przykład w siedemnastce dodali trzcinę cukrową w D L C. W dwudziestej dwójce jak dodali zielonkę, no to dali też marche-, marchewkę, buraki oraz pasternak. Więc zobaczymy, może pojawią się jakieś uprawy. Okej, tam pracownik już chyba kończy. Myślałem, że on już skończył. A, to nie wiem, gdzie on jedzie jeszcze, ale... Nie wiem, czy on poprawia po tym, co już było zrobione. Zaraz zobaczymy, najwyżej się go zwolni. To już tam jeden pracownik, e, sieje trawy już, jak widzicie, chyba już poprzeczniaki robi. Więc dosyć szybko mu to poszło. A ten Masajem chyba dalej chce pracować. Więc trzeba będzie go zwolnić, no bo bez sensu, żeby już jeździł po polu, które jest zrobione.
Okej, no to może gdzieś go tutaj zostawię, na przykład tu na razie, później się umyje te sprzęty i schowa do wiaty. A na razie niech sobie tutaj stoi. O, tu pracownik robi już ostatnie uwrocie, więc dosyć szybko mu to poszło. No i powiem wam, że będzie fajny kawałek łąki w tym miejscu. Też ostatnio wspominałem, że będę chciał tego John Deere'a sprzedać, to bo jednak jest to ciągnik, który już wykorzystuję do takich mało wymagających prac i ogólnie jest dosyć rzadko wykorzystywany. Ogólnie jest to bardzo fajny ciągnik, ale jednak no już go sprzedam, bo będę chciał kupić Fendta siedemset Vario. A do takich mniej wymagających prac wykorzystuję też tego Deutz-Fahra mniejszego, więc no tutaj raczej sprzedamy tego John Deere'a i kupimy Fendta. O, tu w miarę widać, jak jest zasiane, tylko teraz mamy taki przejazd o właśnie w ten sposób, tak na pół siewnika. Ale i tak w miarę jest to widoczne, jak tutaj popatrzymy w odpowiedni sposób, no to widać, gdzie jest zasiane. No, a może w przyszłości kupię sobie tą maszynę do robienia redlin, tylko że no to zajmuje trochę czasu, a w sumie to daje pięćdziesiąt procent nawożenia, czyli tyle samo co przejechanie rozsiewaczem, a na tym polu to praktycznie dwa przejazdy i całość jest już nawieziona. W sumie też mam dużo obornika i gnojówki, więc... Yy, znaczy gnojówki teraz jakoś bardzo dużo nie mam, bo postawiłem nową oborę. Ale obornika mam bardzo dużo, więc nawet można ustawić podwójną dawkę nawożenia w rozrzutniku albo w beczce na gnojówkę i wystarczy nawieźć to tylko gnojówką lub obornikiem. No więc raczej będę korzystał tylko z tego siewnika. Teraz jestem ciekaw, ile uda mi się na tych marchewkach zarobić, na tych dwóch polach. Też myślałem, czy jeszcze tutaj po tym groszku nie zasiać, ale w sumie to by było już trochę dużo. Zobaczę, na ile wydajny jest ten kombajn, jak szybko będę w stanie zebrać te dwa pola marchewki, no bo jeśli się okaże, że mogę szybko to zebrać, no to w przyszłości będę oczywiście siał więcej tych upraw. Tym bardziej, że te marchewki są o tyle fajne, że można je właśnie tak na przykład po rzepaku zasiać, po pszenicy albo po innych zbożach. Po jęczmieniu, jeśli zbierzemy go w czerwcu, no to można jeszcze zasiać pasternak oraz buraki czerwone. Więc też jest to fajna opcja pod tym względem. Chyba jeszcze fasolkę można zasiać w czerwcu. Więc tutaj będziemy mieli dwa razy zbiory w ciągu roku. Najpierw zebraliśmy rzepak, a później jeszcze marchewka będzie i jeszcze, yy, co ciekawe, cena marchewki jest właśnie największa jesienią.
No i też jak mówiłem, że będę chciał dokupić trochę pól, właśnie może jakieś kilka mniejszych, trochę takich większych sobie dokupię. Zobaczę, ile będę miał też pieniędzy po sprzedażach. W sumie teraz w tym sezonie zarobię trochę na sprzedaży tej marchewki jesienią, no bo będę chyba to od razu sprzedawał, bo za bardzo nie mam gdzie tego magazynować. Więc posprzedaj marche-, marchewkę też, jak postawię mleczarnię, no to oczywiście będzie zysk z przetwarzania mleka od krów oraz bawołów. Też wiadomo, trochę produktów w tartaku będzie, trochę też zbiorów z tego sezonu będzie do sprzedania. Jak uzbiera się trochę więcej wełny, no to może jeszcze na wiosnę pojadę sprzedać wełnę. Więc że w tym moim gospodarstwie jest sporo zysków z różnych, no po prostu zbiorów, czy to rzeczy ogólnie. Też mówiłem, że będę chciał kupić Fendta siedemset Vario, no to sobie ten ciągnik kupię. Jak będę miał więcej pieniędzy, to może jeszcze dokupię jakieś kolejne pole. Bo teraz tak stwierdziłem, że będę chciał się rozwinąć trochę, jeśli chodzi o jakieś nowe pola. O, widzę, że pracownik już skończył pracę. No, a wracając do tych pól, no to jednak przydałoby się trochę więcej tych pól, żeby też była większa różnorodność, jeśli chodzi o pracę na tych polach, żeby popra-, popracować też trochę w innej okolicy. No i też zarabiać więcej ze żniw, żeby jeszcze bardziej rozwijać gospodarstwo. No i też, żeby po prostu, no, zakupić kolejne kombajny i wprowadzić więcej upraw na moje gospodarstwo. Jeśli chodzi o jakieś kolejne uprawy, no to będę chciał sobie kupić samojezdny kombajn do buraków cukrowych i to akurat będzie dość duży wydatek, więc też w jednym z kolejnych sezonów zakupię sobie taki kombajn. No a później myślałem, żeby może kupić kombajn do fasolki albo na przykład kombajn do bawełny. W sumie z tym kombajnem do buraków cukrowych to fajnie by było, gdyby się trafił na wyprzedaży, no bo tutaj, no zaraz wam pokażę, jak widzicie, jest to bardzo drogi sprzęt. Akurat tutaj będę chciał kupić ten kombajn marki Holmer. Ten sobie kupię na zielonce oraz na mapce azjatyckiej, natomiast tu stwierdziłem, że dla odmiany kupię sobie ten czerwony. No jak widzicie, jest to spory wydatek, więc jakby trafił się na promocji, to by było fajnie, albo na przykład taki kombajn do fasolki też fajnie jakby się trafił na wyprzedaży. Lub na przykład kombajn do bawełny. O na przykład tak, jakby był o połowę taniej, to by była fajna opcja. Ok, tu też sobie włączymy G P S a, tylko tutaj może włączymy tę linię przejazdu, bo to jak widzicie się wygenerowało w ten sposób, po prostu na ukos tutaj mamy tę linię. I tak pewnie na tym odcinku zrobimy tutaj te poprzeczniaki, a resztę już dokończę prasownik. Czyli podobnie jak z kultywatorowaniem. Tutaj sobie jeszcze trochę posiejemy, a później już prasownik dokończę, a ja pojadę tutaj odstawić ten kultywator na miejsce i ten ciągnik. No i pewnie sobie sorgo zbiorę poza odcinkiem i zasieję tam pszenicę.
I ewentualnie już przygotuję sobie może do sianokosów tam pole, może już zrobię te sianokosy i po prostu przygotuję siano gotowe do sprasowania. No i też zrobimy sobie żniwa słoneczników na tamtym polu, tam po drugiej stronie drogi. Też jeszcze w tej, jeszcze w tej serii nie zbieraliśmy słoneczników, więc będzie można sobie je zebrać. W sumie pierwszy raz tutaj sieję słoneczniki. Więc trochę tych nowych upraw mamy w tym sezonie. Słoneczniki, groszek, teraz jeszcze marchewka. Ale fajnie, no bo jest większa różnorodność, zawsze to jakieś inne uprawy. W kolejnym sezonie może sobie pasternak zasieję na jakimś polu, może na polu numer dziesięć. W sumie jest takie fajne małe pole, więc będzie można tam zasiać taki pasternak. No bo tutaj na tych trzech polach chyba zasieję soję. W tym sezonie chyba nie miałem soi na żadnym polu, więc będzie można akurat zasiać soję. No też w kolejnym sezonie będą zbiory kukurydzy na kiszonkę, no bo już mi się skończyła kiszonka i w sumie nie wiem, czy nie będę musiał dokupić. Chociaż jak kupię sobie tą łąkę koło sklepu, no to tam na wiosnę zrobilibyśmy sianokosy, to wtedy mógłbym na przykład na odcinku zrobić w jednym odcinku koszenie trawy, a w kolejnym prasowanie oraz owijanie tej trawy, żeby zrobić trochę więcej kiszonki. No a później oczywiście w sierpniu wypożyczę sobie sieczkarnię, no i zrobimy kiszonkę z kukurydzy na tej pryzmie tam w tym silosie. To pewnie po tych słonecznikach sobie zasieję kukurydzę, żeby mieć blisko, żebym nie musiał jakoś daleko jeździć z tą sieczką. No, w sumie zobaczę, może do siewu soi, zanim zasieję soję na wiosnę, to może już wytnę drzewa obok tamtego pola i je powiększę trochę. W sumie to ewentualnie też można byłoby delikatnie już w tym kierunku powiększyć tutaj, gdzie nie ma drzew. No a później zacznę wycinać drzewa w tym miejscu, żeby też powiększyć pole tam na dół. A ewentualnie za jakiś czas może sobie połączę, tylko nie wiem, czy te trzy pola sobie połączę, czy może dwa na przykład sobie połączę, na przykład to, na którym teraz pracuję i to, na którym już jest zasiana marchewka. A tamto sobie zostawię takie trochę mniejsze, na przykład na jakieś warzywa, ale jeszcze zobaczę. Na razie potrzebuję trochę takich mniejszych pól do warzyw, ale jak już zakupię kolejne pola, no to yy, będę mógł sobie siać na nich warzywa, a te będę mógł połączyć.
Okej, ale myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle, tutaj resztę już dokończę pracownik. A jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.